Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek przedstawiający plazmę. To jest takie urządzenie, mam tutaj kilka końcówek. Składa się ono z ręki do trzymania oraz z czynnej, aktywnej elektrody. Czym jest plazma? Plazma jest w ogóle taką czwartą strukturą w fizyce, czyli pierwsza jest gaz, płyn, ciało stałe i plazma. I ona właśnie, ta plazma, jest takim medium, które, co najważniejsze, wydobywa się z tych wszystkich tutaj, tych szklanych specjalnych przystawek. Ona wychodzi poza tą tubę szklaną i ona ma właśnie działanie lecznicze. To jest tak zwana zimna plazma. To teraz Wam zademonstruję, jak to po prostu działa, tak? Czyli jedną ręką muszę to trzymać, drugą ręką łączę z elementem i zobaczcie, wszystko tak wygląda i teraz nagle robię magię, tak? Patrzcie. Może najpierw na ręce zrobię to, pokażę Wam, nie wiem, czy widać. Wyraźnie zobaczcie. Coś tutaj się dzieje, zobaczcie. Słychać taki specyficzny dźwięk. I tutaj dokładnie następuje wniknięcie plazmy według producenta, według mojego rozeznania na około 10-15 mm. I tu właśnie dochodzi do tak zwanego leczniczego działania. To może wygląda trochę lepiej, byłoby to sfilmować, potem spróbuję może w innym odcinku sfilmować to bez tego światła. Będzie widać tutaj, o, zobaczcie, jak się ta plazma przemieszcza. Nie wiem, czy to widać w ten sposób, o, z tego talerzyka i idzie ona w miejscu, gdzie jest oczywiście większa koncentracja, ja czuję takie, można powiedzieć, działanie tej plazmy. Ona nie w żaden sposób tej mojej tkanki tutaj nie parzy, natomiast ona działa. To jeden cykl leczniczy trwa około 2 minut i właśnie polega na tego typu działaniu. Także zaraz Wam tutaj powiem więcej na ten temat. Także to jest taki pierwszy odcinek malusieńki. O, zobaczcie, tutaj jest jeszcze pokazany czas 0,5, 1, 1,5, 2 minuty. I to cały czas jest na tyle bezpieczne, że ja mogę spokojnie tutaj wszystko robić, Wam pokazywać i nie boję się tego, że gdybym dokonał jakiegoś błędnego ruchu, że nagle stracę przytomność, coś mnie prąd porazi czy coś. Ale co ciekawe, jak ktoś chce wiedzieć, to tutaj mamy do czynienia z prądem, oczywiście o niewielkim natężeniu, ale bardzo wysokim napięciu. Zgodnie z tym, co przeczytałem w instrukcji obsługi, to jest 15 tysięcy voltów. Czyli normalnie to jest, słuchajcie, gdyby to było w Stanach i było większe natężenie, byśmy mieli tutaj krzesło elektryczne prawie. Zobaczcie. Ja czuję takie miejscowe podgrzanie tkanek tutaj w tym miejscu. Zobaczcie, tutaj jest kąp kciuka. O, tutaj można sobie wszystko wyleczyć. Nawet, słuchajcie, paznokcie Tutaj mogą być wyleczone z jakichś stanów zapalnych, tak? Stany zapalne nam świadczą o tym po prostu, że tutaj są jakieś bakterie i te zadziory powodują, że tutaj wchodzi zakażenie i to właśnie zakażenie jest przez tą plazmę usuwane. Zobaczcie, zaraz się samo automatycznie ten aparat wyłączy. Także zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Także to jest taki pierwszy odcinek pokazujący, czym jest w ogóle plazma. A zaraz Wam będę pokazywał dalej. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.